Cześć, witam Was w kolejnym podsumowaniu wyścigu w Polskiej Lidze Wyścigowej.
Lukas urywa od kraty, Delayer zaczyna po pozycję.
E, Dzisiaj znajdujemy się na torze w Abu Zabi, Zjednoczone Emiraty Arabskie. Powiem Wam, ten tor tak dosyć średnio mi leżał, mimo że trochę potrenowałem, bo sprawdzałem niektóre opcje strategii i tak dalej, e, ale chyba zrobiłem za mało y, tych analiz chyba sobie, żeby po prostu prezentować tempo, jakie bym sam chciał. To też nie tak, że narzekałem za bardzo, że po prostu było słabo, ale no, mogło być lepiej z mojej strony.
trzynaście będzie trzynaście Wole.
Y, Tor w Abu Dhabi, Abu Zabi, tak.
sześć sześć osiągnął Wesola.
Mm, Nie wiem, zawsze mówiłem Abu Dhabi, a okazuje się jakby, że w naszym języku polskim y, no, wymawiamy Abu Zabi, zawsze miałem taki mętlik w głowie.
siedemnaście sześć siedemnaście pięć
Y, Ale tak, tor w Abu Zabi w roku poprzednim w teorii już miał być, y, on był przybudowany w prawdziwej Formule jeden, ale twórcy gry niestety go nie zaktualizowali i dopiero w tej edycji gry mamy ten tor zaktualizowany, nową nitkę toru, y, do której no ciężko mi się było zadaptować y, w tych nowych bolidach. Y, No ale to okrążenie no też jakoś nie, nie powalało, więc widać, że mm, no nie miałem tego toru wypracowanego tak bardzo, nie czułem się jakoś mocno na tym torze, chciałem po prostu go przejechać. No i będziemy wjeżdżać już w ostatni zakręt. No i co, no ja was zapraszam już na podsumowanie wyścigu.
No, coraz lepiej. Wesoł spina zaliczył.
Jeszcze coś do, jeszcze coś do zrobienia.
Na jedynce. Halo, wyderpusz. No, oczywiście.
No nie ma.
No, wszyscy za mną na medach.
A wszedłem na hardach. Jak te leniwego wózka. Ja i tak miałem lepszy start od niego.
Ole mnie, ole mnie ten.
Nie wjedźcie mi w dupę.
Zjedli na tych hardach. Co się dzieje? Co oni robią? No i za mną konopa jedzie, nie wiem co on robić.
Lukas, czemu tak wcześnie hamujesz? No i co teraz? Wingi zero zero, koledzy? O da.
Patrz jak Wesoł odskoczył.
No bo oni się też biją się na pewno.
Kunkiel na softach, co jest? A, wszyscy palą ten R S. Po co? Nice.
Ała, uderzyłem w Jaśkę. Kurczę, pieczone. Yellow?
Dostanę karę, ale się odwołam od tego.
Dobra, nie mam zamierzu, na szczęście.
Jedź, Delayer. No i muszę oddać pozycję chłopowi, co jest ostatni i tracę dwie sekundy.
A, kolizja, uwaga! Załatwili się z tego, z przodu.
Okej.
No e, e, żółta flaga wyderpu, żółta flaga, yellow był. Oj, do zgłoszenia. Kolega, bo pod żółtą wyprzedzał.
Ładnie mi się R S oszczędza. No ja musiałem oddać pozycję, kurde, bo z... dymy były.
Ale wózka tepie, mordo, nie? To jest hit.
Weso, patrz ile ma przewagi. Co oni tak? No i myślałem, że padła sesja, by był restart.
Chyba nie właśnie.
No to mnie wywaliło. Czemu nagle macie V S C? Ja nikt nic nie pisze na Discordzie.
Bo się konopa rozwalił. Konopa się rozwalił.
Aha. Stwórz. Nie wybierz rodzaj gry? Aha, no ja nie mogę dołączyć jeszcze, nawet poglądać.
A to jest klepa przede mną, ja.
A, no. No nie wiem. Jak, jak kon-, ja wespi-, zaspinowałem w Japonii i Konopa mnie zgłosił, to dostałem, do, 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 był werdykt taki, że yy, coś tam, coś tam, że nagle się nie da zniknąć z toru, nie? Nic nie dostałem.
A wiem, w Japonii? No to wiem. To wiem, o co ci chodzi.
Bez szans w ogóle byłem.
No, wypluło mnie! Znowu. Nie, ci łabędź, bo to mój błąd był trochę. A jeszcze nie mam D R S-u i wyder push. Albo jestem taki słaby, albo to oni są tacy szybcy po prostu na tych medach. Się wyspinował wyder push X D.
Więc nienawidzę tej Portugalii.
No lecę bokiem. Dobra, duchy są, to mogę.
Co, spina zaliczyłeś?
No.
O mój Boże. O mój Boże.
Au? Co wy nie umiecie przytrzymać wewnętrznej, koledzy?
Okay, gap to the car ahead is one point eight seconds. The track is clear, green flag. Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time. We're happy with that one.
No i niestety po wyjeździe z boksu, powiem wam, naprawdę fajnie mi się jechało na tych oponach. Niestety z czasem tych ilu okrążeń, z, z czasem zużycia tych opon, no to już moje tempo znowu zaczęło być coraz gorsze. Na tym torze, no i niby goniłem Jaśka Killara Mentelsona, bardziej to miałem jakieś nadzieje na złapanie Mentelsona. Niestety, no pod koniec tego wyścigu lepiej zadbał o te opony najprawdopodobniej, no i po prostu ym, odjechał mi, odjechali mi, no i niestety ten wyścig skończymy tylko na pozycji y, ósmej, niestety, no szkoda, bo mogło być trochę lepiej nawet, no ale no ważne, że w jakikolwiek punktach dojeżdżamy, a nie tak jak w Brazylii kończy się to ym, no, wycofaniem wyścigu, z wyścigu przez po prostu um, uszkodzenia, zbyt duże uszkodzenia samochodu.
Bez tempa, totalnie bez tempa.
A więc to na tyle z dzisiaj. Ja dziękuję bardzo za oglądanie, zachęcam do polajkowania, suba, komentarza, bo zawsze mi to dodaje trochę motywacji. No i widzimy się, mam nadzieję, za niedługo na kolejnych podsumowaniach. Cześć!